Dzień Kobiet co roku się powtarza, wątpisz w to? Zajrzyj do kalendarza, każdy chłopak powinien się wykazać, może upiec słodkie bułki i powiesić w domu półki. Niech się ona poczuje jak królowa, lecz niech to nie będą tylko słowa. Ósmego marca to data wyjątkowa. Kup jej kwiaty, kup truskawki, napraw w kuchni drzwi od szafki. Wy dbacie wciąż, by zadbany był brat, syn czy mąż. Jesteście słodkie, słodkie tak bardzo, jak z owoców miąższ. My skarpety zostawiamy w miejscu, gdzie się rozbieramy. W Dzień Kobiet obsypuj ją kwiatami, uśmiechem oraz słodkościami. Rozmawiaj z nią godzinami, a po słońca już zachodzie bądź już taki odtąd co dzień. Hej mambo, mambo, zebrałem żonkile, żółte ci dałem, dając je, to obiecałem odtąd prawić komplementy, choćbym był jak wół padnięty. Wy dbacie wciąż, by zadbany był brat, syn czy mąż. Jesteście słodkie, słodkie tak bardzo, jak z owoców miąższ. My skarpety zostawiamy w miejscu, gdzie się rozbieramy w Dzień Kobiet. Obsypuj ją kwiatami, uśmiechem oraz słodkościami. Rozmawiaj z nią godzinami, a po słońca już zachodzie bądź już taki odtąd co dzień.